Jakość jest bardzo dobra.
1 meter, 1 meter.
Airtrack jest bardzo twardy i sprężysty, czyli taki, jak powinien być. Tam pani wycina elementy. Są to uchwyty. A tutaj widzicie część zamówienia dla klienta ze Stanów. 2200 sztuk. Teraz udamy się do showroomu i zobaczymy prawdopodobnie gotowe produkty. Jesteśmy teraz w showroomie i możemy zobaczyć część z gotowych produktów tego wykonawcy. Jak widzicie, jest tu dużo produktów dmuchanych. Są tutaj też baseny.
This is just a sample, very, very small.
Small, yes.
We make bigger and bigger one.
Zawsze warto udać się do takiej fabryki, ponieważ często można znaleźć produkty, które już sprzedajemy detalicznie, które mogą nas po prostu zainteresować.
The size can be made according to your request.
Często producenci mają wiele, wiele różnych produktów ciekawych.
Yoga mat.
Yeah, yoga mat.
Ah, yoga mat.
Yoga is a sport from India.
We know it's popular in Poland. We know what is yoga. His father is practice yoga.
My dad practice.
Yeah, <laughs> okay.
Yeah.
You can make order for this one. Yoga mat.
Okay. For how many years you are manufacturer of this kind?
About over 10 years.
Over 10 years. Okay.
Yeah, over 10 years.
Udamy się teraz do biura, gdzie postaramy uzyskać cenniki, no i porozmawiać co nieco więcej na temat współpracy. Tutaj nasz gospodarz Spring powiedział, że większość cenników wyśle nam drogą mailową, no bo jest tego po prostu dużo. No i też postaramy się wynegocjować nieco lepsze ceny dla naszego klienta, a także dla nas, dla siebie. Jeśli chodzi o te produkty, których szukaliśmy zawsze, czyli trampoliny, baseny.
About one company, 1 month, just 1 month to Germany, for Germany.
Okay.
Tutaj, jak
Smaller one, smaller
Smaller.
widzicie, istnieje możliwość oczywiście wykonania personalizacji brandu specjalnie pod klienta.
one. 大的时候回去，人家的logo。
Tutaj jest próbka dla niemieckiego klienta, który zamówił miesiąc temu produkty, także pewnie już dopływają do jego kraju. <clears throat> Czyli logo nie jest oczywiście żadnym problemem, tak jest w przypadku większości firm. Trzymaliśmy jeszcze próbki każdego z materiału, który będziemy mogli zaprezentować klientom.